Jedną z, z dziedzin to jest ocena i wycena diamentów, żeby ludzie, którzy chcą inwestować, powiedzmy, w same kamienie bądź biżuterię z kamieniami, orientowali się, o co chodzi w ogóle w wartościowaniu diamentów i innych kamieni kolorowych. Dodatkowo, rozmawiając z Kasią, mówiliśmy o starej biżuterii, czyli o inwestowaniu w sztukę jednostkową, rzadką, piękną, nieprzemijającą, która ma już załóżmy sto czy dwieście lat i ona cały czas będzie nabierała znaczenia i wartości ze względu na to, że jej jest nie coraz więcej, tylko coraz mniej. A tak jak powiedzmy z przenośni numizmat nie znaczy stary, tylko rzadki. Chodzi o rzadkie rzeczy, rzadkie kamienie w przyrodzie, czyli pięknej barwy szafiry, szmaragdy, rubiny, no i naturalne diamenty, niemodyfikowane, niepoprawiane. O tym też chciałem coś przekazać ludziom, żeby byli ostrożni i żeby idąc do sklepu, obojętnie czy nawet po mały brylancik, wiedzieli, o co zapytać i czego starać się zobaczyć pod specjalnym szkłem.